Istotne informacje.pl.
Rzetelne i wyważone.
Zbieramy pieniądze od godziny 9:30. Ludzie wrzucają do skarbonki różne nominały, ale 100 zł nawet otrzymałem 50, 10, no i takie drobne też.
Na razie jest trochę osób spotykamy, ale mam nadzieję, że będzie ich więcej, bo wiadomo, im więcej ludzi, tym więcej pieniędzy zbierzemy i tym więcej dzieci uda się uratować.
W końcu się wszyscy zechcieli zmobilizować i widać, że tak należy, bo wielu ludzi nie tylko, że kibicuje temu, ale i uczestniczy czynnie.
To jest bardzo dobry pomysł, że coś takiego się organizuje, takie akcje i to jest bardzo przydatne, bo różnie bywa.
Wreszcie elegancko.
Jedna taka sytuacja była, że pan trochę pokrzyczał na nas. Czemu? No, powiedział tam, nie wiem, coś, że powinniśmy się zająć inną pracą, czy coś w tym stylu, nie wiem. Może nie każdy jest przekonany do tego, żeby pomagać ludziom.
Dopiero teraz możemy powiedzieć, że w pewnym sensie rozumiemy całą tą ideę i z uwagi na to, że będziemy sami mieli dziecko niedługo. Gdyby doszło do sytuacji, że pomoc orkiestry byłaby naszemu dziecku potrzebna, no to jak najbardziej. Dlatego popieramy całkowicie tę akcję i się cieszymy, że ktoś już 17 lat temu, czy tam nawet więcej, w tym przypadku Jarek Owsiak, po prostu pomyślał o tym, że małym dzieciom jest potrzebna pomoc i trzeba będzie robić to dalej i to kontynuować.
Proszę Państwa, zapraszamy serdecznie do Concordii, gdzie dzieje się najwięcej. Dzisiaj aż do ponad 20 godziny. Zapraszamy, mamy mnóstwo atrakcji, mnóstwo koncertów. Zapraszamy też do Piwnicy Paryskiej, gdzie też się odbywają koncerty. Można zostawić grosik. Po prostu dużo się dzieje i naprawdę liczymy na Państwa obecność.
Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie na loterię, która jest dzisiaj tutaj na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Jest 1300 losów. Losy są piękne, atrakcyjne, drogie, wartość nawet do 1000 zł.
Sprzedajemy ciasteczka dla dzieci chorych, no i zapraszamy wszystkich. Wszystkich, wszystkich, wszystkich. Przyklejamy serduszka, sprzedajemy dobre ciasteczka, pączki, barszcz, kawę, herbatę, wszystko, wszystko. Zapraszamy serdecznie.
Serduszka są naszej roboty.
No, starszy.
I jest miła obsługa.
Jesteśmy w Piwnicy Paryskiej, jesteśmy do godziny 16. Także kto dzisiaj chce zmierzyć sobie cukier, zobaczyć, jakie ma ciśnienie, zapraszamy bardzo. My tu jesteśmy. Ile kosztuje? No ile kto da? To Taka jaka jest zasada, rzuca ten, kto ile chce do puszeczki.
Na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy w tym roku sprzedajemy lampiony i organizujemy akcję pod tytułem Światełko do nieba. Jeden lampek kosztuje zaledwie 5 zł i o godzinie 20 wszystkich zapraszamy, kiedy już będzie ładnie i ciemno, na Plac Concordii. Lampion wygląda w ten oto sposób. Tutaj jest taki mały kawałeczek wosku, działa podobnie jak podpałka do grilla. Każdemu to będziemy podpalać i na znak tego, że wszyscy są szczęśliwi i jednoczą się w dzień Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, te wszystkie lampiony przepięknie polecą do nieba. I to wszystko stanie się o godzinie 20. Tak więc serdecznie zapraszamy. Lampiony, światełko do nieba, godzina 20, Concordia.
Istotne informacje.pl.
Rzetelne i wyważone.